Usiadła w pierwszej klasie z pewną siebie postawą kogoś, kto dokładnie wiedział, kim jest. Ale dla załogi tego lotu wydawało się to problemem. Podejrzliwe spojrzenia, niezręczna cisza i pozornie niewinny gest, podanie jej niewłaściwego posiłku, były zaledwie początkiem czegoś znacznie większego. Nikt tam nie przypuszczał, że ta dyskretna kobieta posiadała moc, która zmieni losy wszystkich na pokładzie. A kiedy samolot wylądował, było już za późno na żale. Był zwyczajny poranek na międzynarodowym lotnisku w Atlancie. Spieszący się pasażerowie przemierzali korytarze. Przy bramce na lot siedemset czterdzieści osiem linii Capital Air do Nowego Jorku panował duży ruch. Wśród dyrektorów par i rodzin wyróżniała się elegancka, czarnoskóra kobieta o spokojnej postawie. Angela Whitaker. Miała na sobie dopasowany biały żakiet, ciemne spodnie wizytowe i dyskretne perłowe kolczyki. Jej stanowcze spojrzenie analizowało tablicę lotów, jakby zawsze wyprzedzała czas. Gdy tylko Angela zbliżyła się do bramki pierwszej klasy, poczuła na sobie spojrzenia i niemal niedostrzegalne gesty, które nauczyła się rozpoznawać od najmłodszych lat. Biała, blondwłosa kobieta w mundurze linii lotniczych sprawdziła dokumenty Angeli i na chwilę zawahała się. Z wymuszonym uśmiechem zapytała, unosząc brew, w mojej pierwszej klasie? Angela tylko skinęła głową, podając kartę pokładową. Tak, jeden A. Pracownica potwierdziła w systemie i nawet po sprawdzeniu zachowała niezręczny uśmiech. Ach, oczywiście. Miłego lotu, powiedziała, ustępując miejsca. Angela przeszła, ale coś wewnątrz niej już wiedziało, ten lot będzie dłuższy niż przewidywane dwie godziny. W holu, podczas gdy rodzina turystów śmiała się głośno, a biznesmen rozmawiał pospiesznie przez telefon, Angela zauważyła dwie stewardessy rozmawiające cicho. Kiedy się zbliżyła, jedna z nich nagle przestała mówić. Znała tę ciszę. Nie dyskrecji, lecz dezaprobaty. Angela nie była nowicjuszką w świecie korporacji. Kierowała jedną z największych firm technologicznych na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Ale tam jej pozycja wydawała się niewidzialna. Żakiet i uprzejmy ton nie wystarczały. Jej obecność dla niektórych wciąż była niewygodna. Czekając na wejście priorytetowe, biały mężczyzna próbował ją wyprzedzić. Angela uprzejmie. Przepraszam pana, wydaje mi się, że jestem przed panem. Jestem z grupy pierwszej klasy. Zmarszczył brwi. Poważnie? Powiedział, patrząc na jej identyfikator. Tak, miejsce jeden A.
Odpowiedziała stanowczo. Cofnął się, udając, że nie słyszał. Kilka minut później ogłoszono wejście. Angela przeszła korytarzem pod kolejnymi spojrzeniami i cichym osądem. Wchodząc do samolotu, została przywitana przez blond stewardessę ze spiętymi w kok włosami i zimnymi oczami. Witam na pokładzie, powiedziała, mierząc ją wzrokiem od stóp do głów. Angela skinęła głową i poszukała swojego miejsca, numer jeden A, przy oknie. Usiadła, poprawiła teczkę i wyjrzała na zewnątrz. Wiedziała, że sposób, w jaki zostanie potraktowana, nie będzie taki sam jak innych pasażerów w tej samej kabinie. Kapitan powitał pasażerów. Stewardessa z wcześniejszej sytuacji przeszła, rozdając gorące ręczniki. Kiedy podeszła do Angeli, podała go oschle, bez kontaktu wzrokowego i sympatii. Nie była agresywna, ale zimna. Angela, przyzwyczajona do bycia docenianą za swoją wartość, była traktowana jak niewidzialna. Westchnęła głęboko. To nie był pierwszy raz, ale coś jej mówiło, że nadszedł czas, by postąpić inaczej, by dać nauczkę. Zapiąwszy pas, Angela zamknęła oczy. Obok niej biała para rozmawiała ożywionie ze stewardessą, która wcześniej była dla niej tak zimna. Dla nich wszystko przebiegało gładko. Angela otworzyła oczy. Nie chodziło tylko o nią, ale o każdą czarnoskórą kobietę, niedocenianą na stanowiskach władzy. W tej kabinie pierwszej klasy wiedziała, że za chwilę doświadczy czegoś, co wykracza poza wszelkie podręczniki lotnictwa. Lot ledwo się zaczął, ale kiedy się skończy, niektóre kariery już nigdy nie wzbiją się w powietrze. Po starcie, w ekskluzywnej pierwszej klasie, Angela, mimo fizycznego komfortu, czuła się jedynie tolerowana, a nie mile widziana. Podczas gdy inni pasażerowie otrzymywali uśmiechy i preferencyjne traktowanie, kontrast w traktowaniu jej osoby był ewidentny. Była to seria wrogich mikrogestów. Stewardessa o brązowych włosach zaproponowała wilgotne chusteczki i zapytała siedzącą obok panią, czy życzy sobie szampana lub wodę gazowaną. Angeli podała jedynie chusteczkę, bez słowa, spojrzenia czy propozycji napoju. Angela milczała, obserwując. Wiedziała, że jakakolwiek jej reakcja zostanie źle zinterpretowana. Poprosiła uprzejmie. Przepraszam, czy mogłabym prosić o szklankę wody gazowanej? Kobieta odpowiedziała automatycznym oczywiście. Odwróciła się i nie wróciła. Minęło dwadzieścia minut. Nic. Obok siedzący mężczyzna otrzymał drugi kieliszek wina.
Angela zdała sobie sprawę, że nawet nie zapytano jej o napój na początku, co było standardową procedurą. Rozejrzała się. Nikt zdawał się nie zauważać. Jej niewidzialność była wyborem załogi. Dla nich była ciałem obcym. Później blond stewardessa z odprawy podeszła, by zebrać zamówienia na posiłek. Zwracała się do każdego pasażera uprzejmym tonem. Mamy dziś dwie opcje na kolację. Polędwica mignon z puree ziemniaczanym truflowym lub łosoś grillowany z sosem z marakui. Kiedy podeszła do Angeli, spojrzała na swoją kartkę, zmarszczyła brwi i powiedziała: ach, pani posiłek jest już przygotowany. Zanim Angela zdążyła zareagować, kobieta odeszła i wróciła z tacą. Prosty posiłek z ryżem, szarpanym kurczakiem i warzywami. Posiłek klasy ekonomicznej. Angela wytrzeszczyła oczy. Pozostali pasażerowie otrzymywali porcelanową zastawę i kryształowe kieliszki. Jej taca była plastikowa, jedzenie przykryte folią aluminiową. Kontrast był rażący. Podniosła wzrok. Przepraszam, czy to na pewno posiłek pierwszej klasy? Stewardessa uśmiechnęła się jadowicie. Myślałam, że ta kombinacja będzie bardziej do pani pasować, powiedziała odchodząc. Świat zamarł. Angela poczuła, jak krew ścina jej się w żyłach. To zdanie było jak niewidzialny policzek. Nie krzyknęła, nie zareagowała impulsywnie. Stała nieruchomo, z drżącymi rękami i przyspieszonym biciem serca. To była wiadomość, nie należała do tej przestrzeni. Angela położyła tacę, wzięła głęboki oddech, milczała. Ale jego umysł pracował. Nie chodziło o jedzenie, chodziło o zasady. Tym razem cisza nie wystarczy. Dyskretnie wyjęła telefon, otworzyła notatnik, zapisała nazwisko stewardessy z identyfikatora. Połączyła się z Wi-Fi i wysłała prostą wiadomość do grupy dyrektorów swojej firmy. Potrzebuję, abyście zbadali zachowanie załogi lotu siedemset czterdzieści osiem linii Capital Air. Nagrajcie wszystko. Podczas gdy inni delektowali się wykwintnymi daniami, Angela milczała. Nie dotknęła jedzenia. Jej zemsta przyjdzie z mocą. Czas zwolnił. Zdanie stewardessy odbijało się echem. Ta potrawa bardziej do ciebie pasuje. Angela wiedziała, co to znaczy. Nie chodziło o smak, ale o miejsce, o poniżenie jej. Nic nie zdradzało jej uczuć. Nauczyła się nie tracić panowania nad sobą. Kobiety takie jak ona nie miały tego prawa, inaczej byłyby etykietowane. Odstawiła tacę, skrzyżowała ręce na kolanach, wzrok utkwiony w oknie, gdzie błękitne niebo kontrastowało z jej wewnętrzną burzą.
Minęła godzina. Światła przygasły. Blond stewardesa nadal uśmiechała się i obsługiwała innych pasażerów, wszystkich oprócz niej. Nikt zdawał się nie zauważać, a może woleli się nie mieszać. Subtelna, cicha niesprawiedliwość była brutalna dla tego, kto jej doświadczał. Angela wstała i poszła do toalety, czując na sobie spojrzenia. Jedna ze stewardess przestała rozmawiać, by ją obserwować. W toalecie spłynęła jedna łza. Wytarła twarz, spojrzała w lustro. Prezeska wartościowej firmy, uznana na całym świecie, ale tam oceniana po wyglądzie. Przypomniała sobie dzieciństwo, matkę nalegającą na dodatkową uprzejmość, by zrekompensować kolor skóry. Wiedziała, że to upokorzenie odzwierciedla kulturę oporną wobec czarnoskórych kobiet na stanowiskach kierowniczych i uprzywilejowanych. Wychodząc, poczuła się jeszcze bardziej obserwowana. Wróciła na miejsce cicho. Jej milczenie było strategiczne. Stewardessa zebrała tacę. Od Angeli wzięła plastikową tacę z pogardą. Wewnątrz Angeli płonął ogień. Podczas gdy samolot leciał, wiadomość Angeli dotarła. Zaufany dyrektor rozpoczął weryfikację, uruchamiając dział prawny, który o ironio był jednym z największych korporacyjnych inwestorów w Capital Air. Angela wiedziała. Musiała tylko czekać. Stewardessa nieświadoma, kogo obraziła, być może myślała, że wyświadczyła przysługę. Arogancja ignorancji. W tym locie prawdziwa pierwsza klasa tkwiła w godności kogoś, kto nawet upokorzony wybrał milczenie. Na razie. Rozległ się komunikat o kolacji. Angela z oczami utkwionymi w ekranie wiedziała, że najgorsze dopiero nadejdzie. Stewardessa Rebecca K. zaczęła rozdawać posiłki z teatralnymi uśmiechami. Sąsiadowi Angeli, miejsce jeden B, podała piękny talerz steku mignon, podany z winem w kryształowym kieliszku. Angela oczekiwała przynajmniej podobnej formalności. Stewardessa odwróciła się do niej z fałszywym uśmiechem i cynicznym tonem. Bez pytania czy propozycji wyboru podała plastikową tacę z zapieczętowanymi opakowaniami, bez zastawy czy prezentacji, jedzenie klasy ekonomicznej. Przepraszam, czy to na pewno posiłek pierwszej klasy? Zapytała Angela. Stewardessa protekcjonalnie. Myślałam, że ta kombinacja będzie bardziej do pani pasować. Czas zamarł. Ton stewardessy nie pozostawiał wątpliwości. To było celowe, gest mający pokazać, że tu nie należy.
Angela spojrzała na stewardessę. Jeszcze jej nie skonfrontuje. Każda reakcja zostanie użyta przeciwko niej. Z powstrzymanym oddechem, spokojną twarzą położyła tacę na stoliku. Dziękuję. Stewardessa, być może zaskoczona, skinęła głową i kontynuowała obsługę innych, wszystkich z luksusowymi daniami. Tylko nie jej. Angela nie jadła. Angela nie jadła. Znów wzięła telefon. Druga wiadomość, krótka, bezpośrednia, potwierdzone. Zostałam zdyskryminowana podczas obsługi. Proszę o natychmiastowe działania. Nazwisko stewardessy Rebecca K. Nazwisko asystentki Tara J. To wystarczyło, by jej zespół rozpoczął formalny proces. Angela była znaczącym udziałowcem Capital Air. To, co zaczęło się jako dyskretne wykluczenie, przerodzi się w sprawę o szerokim zasięgu. Przez resztę posiłku Angela obserwowała, jak Rebeka śmieje się z innymi pasażerami, podaje desery, sugeruje wina. Z nią nic, została oficjalnie wykluczona. Ale Rebeka nie wiedziała, że Angela była kimś znacznie więcej, niż się wydawało. Kiedy asystentka Tara zabrała nietkniętą tacę Angeli, spojrzała na nią z powściągliwym uśmieszkiem osądu. Myliły się. Angela nie zaakceptowała, czekała na odpowiedni moment. Powiadomienie na telefonie otrzymano, zarząd poinformowany, dział prawny w kontakcie z działem H R Capital Air. Uśmiechnęła się, uśmiechem sprawiedliwości. To był dopiero początek. W kabinie zapanowała cisza. Pasażerowie odpoczywali. Angela, czujna, z bystrym umysłem, nie mogła odpuścić. To było uprzedzenie zamaskowane formalnością. Noc na zewnątrz wydawała się spokojna, ale zdanie „ten posiłek bardziej do ciebie pasuje” dudniło. Dyskomfort wzrósł, gdy Rebeka znów się zbliżyła. Bez niczego w rękach, tylko obserwując. Zatrzymała się przy rzędzie Angeli, spojrzała na nią z wyższością i szepnęła: Lubię, kiedy ludzie znają swoje miejsce. Angela nie odpowiedziała. Znała tę wiadomość, prowokację mającą ją upokorzyć bez użycia zakazanych słów. Uprzedzenie przebrane za uprzejmość. Już to słyszała, w innych formach. Ale Rebeka nie wiedziała. Angela zbudowała własne miejsce. Na zewnątrz spokojna, wewnątrz oburzona. Pomyślała o babci, matce, o każdym razie, gdy udowadniała podwójnie za połowę uznania. To było za wszystkie uciszone, wykluczone czarnoskóre kobiety. Rebeka odeszła, być może zadowolona, przyzwyczajona do działania bez konsekwencji. Tym razem będą konsekwencje. Angela napisała kolejną wiadomość. Zimną, formalną, fatalną. Potwierdzona dyskryminacja słowna.
Zdanie zarejestrowane. Proszę o obecność przedstawiciela firmy przy wysiadaniu. Powtarzam. Prezes zarządu na pokładzie. Pilność najwyższa. Wiadomość została wysłana. Nie było odwrotu. Niesprawiedliwość była elementem większej gry, a Angela precyzyjnie przesuwała pionki. Rebeka nie zapamięta jej twarzy, ale zapamięta konsekwencje. Około dwudziestej drugiej trzydzieści asystentka, Tara, przeszła, rozdając koce. Zignorowała Angelę. To był schemat. Angela obserwowała. Mimo komfortu czuła się odsłonięta, ale silniejsza niż kiedykolwiek, gotowa do działania. Ogłoszono przygotowanie do lądowania. Angela zobaczyła zbliżający się Nowy Jork. Światła zdawały się szeptać. Nadchodzi czas. Główna stewardessa przeszła, sprawdzając pasy. U Angeli nawet się nie zatrzymała. Angela uśmiechnęła się dyskretnie. Wiedziała, co się stanie. Samolot zniżał lot. Angela z oczami utkwionymi w krajobrazie, pogrążona we własnych myślach. Samotność, powściągane oburzenie. Ten lot zranił ją inaczej. Nie była już młodą stażystką. Była dojrzałą, szanowaną, wpływową kobietą. A potraktowano ją jak niewidzialną. Przypomniała sobie pierwszą podróż samolotem w wieku dziewiętnastu lat, obietnicę, że kiedyś poleci pierwszą klasą jako symbol osiągnięcia. Dotarła tam, ale to nie wystarczyło. Dyskretna łza. Nie chodziło o jedzenie czy napoje, chodziło o wiadomość, tu nie należysz. Samolot wylądował. Stewardesy przygotowywały się do wysiadania. Rebeka i Tara, przekonane, że wszystko się tu skończy, bardzo się myliły. Kiedy samolot dotknął pasa, Angela pomyślała o słowach matki. Pewnego dnia nauczą się od ciebie i nie będziesz musiała podnosić głosu. Dziś był ten dzień. Samolot kołował. Pasażerowie mieli pozostać na miejscach. Angela rozejrzała się, spokojna, zdeterminowana. To, co było bólem, teraz było skupieniem. Nowa wiadomość na telefonie. Zespół H R Capital Air zostanie powiadomiony. Zespół prawny przygotowany. Dyrektor generalny czeka przy wyjściu. Angela uśmiechnęła się. Gra się odwróciła. Stewardesy ustawiły się. Rebeka, z normalnym wyrazem twarzy. Kiedy ostatni raz spojrzała na Angelę, nie okazała skruchy. Dla niej Angela była tylko tą kobietą, która milczała. Ale kobieta, którą zignorowała, zmieni wszystko. Samolot zaparkowany, sygnały wyłączone.
Pasażerowie wstawali. Angela, siedząc, obserwowała. Ręce skrzyżowane, lekki uśmiech kogoś, kto wie coś, czego inni nie wiedzą. Rebeka przeszła, nie udając uprzejmości. Z zewnątrz wszedł pracownik w ciemnoniebieskim mundurze i złotym identyfikatorem, kierownik operacyjny Capital Air na lotnisku J F K. Szukał kogoś. Rebeka próbowała nawiązać rozmowę. Skinął głową i szedł dalej. Kiedy zobaczył Angelę, zatrzymał się. Jego postawa się zmieniła. Pani Whitaker, powiedział z szacunkiem. Dobry wieczór. W imieniu Capital Air przepraszam za to, co się stało. Zostaliśmy poinformowani i podjęliśmy już działania. Rebeka zamarła. Rebeka zamarła. Odwróciła się do Angeli, która wstawała elegancko. Przepraszam, ale pani jest, wyjąkała Rebeka. Angela, spokojnie. Angela Whitaker, prezes zarządu Whitaker Green Technologies, jednej z firm w Radzie Inwestorów Capital Air. Wyraz twarzy Rebeki rozpadł się. Tara zamarła. Absolutna cisza. Pasażerowie w pobliżu zauważyli napiętą atmosferę. Angela kontynuowała. Zostałam upokorzona, zignorowana, wykluczona, zdyskryminowana przez dwie pracownice, które nie potraktowały pasażera jak człowieka. Spojrzała na Rebecę. Myślałaś, że możesz postawić mnie na moim miejscu. Ale ja jestem częścią zarządu tej firmy. Pomagam decydować, kto wchodzi, a kto wychodzi. Kierownik dodał. Obie panie zostaną natychmiast zawieszone. Mamy już zgodę prezesa. Angela skinęła głową z godnością. Nie chcę tylko zawieszenia. Chcę szkolenia z różnorodności, przeglądu wytycznych dotyczących obsługi i publicznych przeprosin. Nie dla mnie, ale dla wszystkich niewidzialnych. Kierownik potwierdził. Rebecca w szoku. Nie sądziłam. Ja tylko... Byłaś sobą, przerwała Angela, a teraz nauczysz się ceny tego. Oczy Tary były pełne łez. Próbowała przeprosić. Angela, nie patrząc bezpośrednio. Miałaś szansę postąpić inaczej. Wolałaś zły przykład. Ucz się na błędach. Wzięła teczkę, poprawiła żakiet, ruszyła do wyjścia. Z każdym krokiem wracała siła. W korytarzu wyjściowym czekało dwóch pracowników. Pani Whitaker, pani kierowca jest do dyspozycji. Spotkanie z Komitetem Etyki odbędzie się dzisiaj.
Świetnie, mamy dużo pracy. Angela była symbolem usłyszanego cichego krzyku. Załoga nigdy nie zapomni, kim była. Podczas gdy Angela szła, za nią po cichu narastał chaos. Rebecca, nieruchoma, w panice. Kierownik dzwonił do przełożonego. Tara w milczeniu wiedziała, że przekroczyły granice. W strefie zastrzeżonej kierownicy prowadzili Angelę do saloniku V I P. Dyrektorka do relacji instytucjonalnych nerwowo przepraszała. Angela, ważąc słowa. Wiecie, że to nie jest odosobniony przypadek. Różnica polega na tym, że tym razem zdarzyło się to komuś, kto ma władzę, by zareagować. Dyrektorka zgodziła się. Chcę nazwisk, raportów, realnych zmian, bo tak należy. W samolocie przełożony poinformował Rebecę i Tarę o zawieszeniu. Rebeca argumentowała, tylko wykonywałam swoją pracę. Przełożony. Pani praca polegała na traktowaniu wszystkich z szacunkiem. Zawiodła pani. Tara płakała. Kilka godzin później nazwisko Angeli krążyło po Capital Air. Notatka od prezesa zarządu: zero tolerancji dla dyskryminacji. Sprawa miała stać się przykładem. Inwestorzy żądali raportów. W samochodzie Angela czuła ulgę i wyczerpanie. Ciche, stanowcze, boleśnie realne zwycięstwo. Wiedziała, że czasami trzeba sprawić, by świat się zatrzymał i spojrzał. Następnego dnia wyciekł wewnętrzny komunikat firmy, przyznający się do pogardy i dyskryminacji, zobowiązujący do restrukturyzacji procesów i szkolenia zespołów. Angela przeczytała i uśmiechnęła się. To był dopiero początek. W biurze administracyjnym Capital Air Rebecca Keller i Tara Simmons siedziały przed kierowniczką H R i dyrektorem operacyjnym. Na stole leżały koperty z ich nazwiskami. Panie, zaczęła kierowniczka. Po analizie stało się jasne, że doszło do naruszenia zasad szacunku, równości i etyki zawodowej. Przesunęła koperty. Od tego momentu obie panie są formalnie zwolnione z Capital Air. Tara spuściła głowę. Rebecca spięta. Podejmujecie tę decyzję z powodu pasażerki, która poczuła się urażona? Dyrektor stanowczo, ponieważ zawiodłyście w podstawach, ludzkim i równym traktowaniu. To, co zrobiłyście, nie zostanie zignorowane. Rebeka. Ale nawet nie byłyśmy agresywne. Kierowniczka. Problem nie polegał na tym, czego nie powiedziałyście. Chodziło o to, co powiedziałyście oczami, gestami, wybiórczym traktowaniem. Uprzedzenie, Rebecca, nie musi być głośne, by było realne.
Obie wstały. Tara drżącymi rękami wzięła kopertę. Rebeka zawahała się. Nikt na korytarzach nie znał szczegółów, ale firma zrozumiała przesłanie. W hotelu Angela czytała raport Capital Air. Ostateczne zwolnienie, przegląd szkolenia, Komitet Daska Różnorodności. Konkretne działania. Słońce wpadało przez okno. Coś się zmieniło. Kilka godzin później Tara szła na parking z czerwonymi oczami. Rebeka wyszła innymi drzwiami, z zaciętą miną. Żadna z nich nie skrzyżuje już drogi z Angelą, ale nigdy nie zapomną. Dyrektorzy wiedzieli, że podjęli właściwą decyzję. Milczenie kobiety może wiele powiedzieć. Angela nie zdobyła rozgłosu, ale szacunek. To wystarczyło. Następnego ranka w hotelu Angela piła kawę. Tablet wyświetlał ostatni e-mail. Capital Air wdrożyło uzgodnione decyzje. Bez skandalu, tak jak chciała. Westchnęła, patrząc na miasto. Nie czuła zemsty, ale odzyskanie równowagi. Ból był realny, ale teraz nastał spokój. Sprawę zachowała w tajemnicy. Wiedziała, że mogła wszystko ujawnić, ale wybrała ciche, nieustępliwe działanie. Zwycięstwa, które nie potrzebują sceny. Zadzwonił telefon. Zadzwonił telefon. Wiadomość od dyrektora generalnego Capital Air. Pani dała nam lekcję bez podnoszenia głosu. Dlatego naprawiamy więcej niż błąd. Naprawiamy kulturę. Angela odłożyła urządzenie. Gest był kompletny. Po drugiej stronie miasta Rebeka przeglądała swoje C V, czując ciężar konsekwencji. Rozumiała teraz, że nigdy nie chodziło o stanowisko, ale o szacunek. I zawiodła. Tara w innej dzielnicy porządkowała rachunki. Wiedziała, że trudno będzie jej znaleźć pracę. Najbardziej dręczyło ją wspomnienie, że mogła postąpić inaczej, ale tego nie zrobiła. Niosła milczenie jak winę. Na korytarzach Capital Air niewiele osób wiedziało, co naprawdę się stało. Ale szkolenia się zmieniły. Wytyczne stały się jaśniejsze. Nacisk na indywidualny szacunek. Historia nie stała się newsem, ale przykładem. Wracając do hotelu, Angela spojrzała na miasto przez okno. Przypomniała sobie zdanie matki. Kiedy będą próbowali cię poniżyć, nie musisz krzyczeć. Podnieś głowę i idź dalej. Nauczą się od ciebie. Uśmiechnęła się. To było to. W holu czekał kierowca. Angela wsiadła spokojnie. W tej podróży niosła ból wielu i odpowiedziała siłą jednej.